Był na pokładzie tego statku, kiedy nagle wszystko zamieniło się w prawdziwy chaos. Gigantyczne fale uderzały w jednostkę z bezlitosną furią, podczas gdy niebo wydawało się chcieć pożreć morze. Wszyscy pasażerowie utonęli, jeden po drugim, aż został tylko on. Przeżył dzięki czystej łasce Bożej. I tak został porwany przez prąd, aż wyrzuciło go na odległą plażę, gdzie nie było żadnej żywej duszy oprócz niego. Podnosząc się z piasku, czuł ból w całym ciele, ale serce wciąż biło. A to musiało coś znaczyć, prawda? Widok bezludnej wyspy przy sobą nie był szczytem marzeń, ale był wszystkim, co teraz miał. Nie było nikogo, tylko dźwięk rozbijających się fal, a on westchnął, akceptując nową rzeczywistość. Przeżyłby, bo nie miał innej opcji, a jeśli istniała jakaś wyższa siła, musiałby jej zaufać. W tamtej chwili zrozumiał, że wszystko się zmieniło, a każda decyzja, którą teraz podejmie, może określić jego los. Wyspa przynajmniej nie była całkowicie wroga. Rosły na niej drzewa, były kokosy, a morze obiecywało łatwy połów. Był to nowy etap, wymuszony i nieprawdopodobny, ale była w nim iskierka nadziei, skryta w samym fakcie, że wciąż żył. Może w głębi ducha było coś większego przeznaczonego dla niego. Każdego dnia wstawał o wschodzie słońca i zwracał się ku niebu. Jego usta szeptały modlitwy, podczas gdy wzrok błądził po horyzoncie, szukając jakiegokolwiek znaku pomocy. Boże, pomóż mi stąd uciec, błagał. Cisza była jedyną odpowiedzią, a z biegiem dni zaczął zdawać sobie sprawę, że może będzie musiał się przystosować. Nie miał żadnej gwarancji, a wiedział, że poleganie wyłącznie na cudzie może być ryzykowne. Mimo to wiara go podtrzymywała. Noce były długie, samotne, a dni zdawały się niekończące. Ale za każdym razem, gdy zamykał oczy i się modlił, było tak, jakby nowa dawka odwagi wlewała się w jego wnętrze. Może pomoc nie nadchodziła zbyt szybko, ale nie czuł się całkowicie opuszczony. Było w nim przeczucie, że w jakiś sposób jest obserwowany i chroniony, nawet z daleka, przez niewidzialną siłę. I tak stopniowo zaakceptował swój los. Już nie chodziło o bierne czekanie, ale o życie każdego dnia jako okazji do wzrostu, nauki i przystosowania się do sytuacji. Skoro tu był, musiał istnieć powód. Może jeszcze nie wiedział jaki, ale był zdeterminowany, by to odkryć. W końcu życie to znajdowanie sensu, nawet w najbardziej nieprawdopodobnych okolicznościach. Zrozumiał, że nie ma czasu na użalanie się nad sobą. Przetrwanie wymagało działania. Więc zaczął badać wyspę, szukając wszystkiego, co mogłoby mu się przydać. Znalazł spadłe kokosy, a ryby, ach, te stały się towarzyszami każdego posiłku. Dzień po dniu improwizował włócznią do łowienia ryb i uczynił z morza swoją spiżarnię. To nie była wymarzona uczta, ale wystarczało, aby ciało funkcjonowało, a na razie było to już duże zwycięstwo.
Następnym krokiem była ochrona przed żywiołami. Zgromadził gałęzie, liście i wszystko, co mogło służyć jako materiał na prowizoryczne schronienie. Z czasem i trochę pomysłowości udało mu się zbudować małą chatkę. Nie była to arcydzieło, ale był to jego dom, jego schronienie. Pod koniec dnia kładł się pod tym dachem z liści i dziękował za kolejny przetrwany dzień, za to, że udało mu się pokonać wyzwania tego trudnego miejsca. Życie na wyspie było ciągłą nauką. Stał się bardziej wrażliwy na znaki natury. Wiedział, kiedy fale są spokojniejsze, kiedy nadchodzi deszcz, kiedy słońce może być bardziej bezlitosne. Każde małe zwycięstwo było krokiem naprzód, a on rozumiał, że to było prawdziwe wyzwanie jego wytrzymałości. Jeśli przetrwa, to dzięki swojej determinacji i nadziei, którą wciąż nosił w sercu, choć czasami wydawała się słaba. Ale nie wiedział, że wkrótce coś niespodziewanego miało zmienić bieg jego podróży. Pewnego dnia, gdy gotował przy swojej chatce, coś poszło nie tak. Iskra wydostała się spod kontroli, a zanim zdążył zareagować, ogień rozprzestrzenił się po suchych liściach, które stanowiły budulec schronienia. Płomienie nabierały mocy szybko, pochłaniając wszystko, co z takim trudem zbudował. Próbował je ugasić, ale szybko zrozumiał, że to niemożliwe. To schronienie, które dało mu tyle bezpieczeństwa, teraz było redukowane do popiołu. Ogarnęła go frustracja, krzyknął w niebo, jakby pytał, dlaczego wszystko idzie tak bardzo nie tak. Ale to, co wydawało się bezsensowną tragedią, okazało się największym szczęściem w jego życiu. Gdy ogień wspinał się ku niebu, dym był unoszony przez wiatr, rysując wielkie czarne znaki na horyzoncie. I z ironią losu nieopodal płynął statek. Załoga, widząc słup dymu, postanowiła się zbliżyć. To był wyraźny sygnał kogoś w potrzebie, którego nie mogli zignorować. To, co wydawało się jego największą stratą, było w rzeczywistości drogą do jego ocalenia. Wkrótce usłyszał dźwięk, którego tak bardzo pragnął, ludzkie głosy, odgłosy zbliżającej się do brzegu łodzi. Jego oczy wypełniły łzy, mieszanka ulgi i niedowierzania. Dym, który początkowo wydawał się końcem wszystkiego, okazał się jego krzykiem o pomoc, wiadomością, którą świat w końcu usłyszał. Ten pożar, który zniszczył jego schronienie, był zapłonem jego wyzwolenia. A gdy był ratowany, zaczął rozumieć, że może istniała niewidzialna ręka, która tym wszystkim kierowała. Gdy statek oddalał się od wyspy, patrzył wstecz i ledwie mógł uwierzyć we wszystko, co się wydarzyło. Ta chatka w płomieniach, która przyniosła mu tyle rozpaczy, teraz wydawała się częścią czegoś większego. Zaczął rozumieć, że może całe cierpienie, które przeżył, miało swój cel. Ogień, który wydawał się końcem, był w rzeczywistości sposobem, w jaki Bóg go stamtąd zabrał.
Wyglądało na to, że każde wydarzenie, nawet te najbardziej tragiczne, w jakiś sposób było częścią większego planu, jakby niewidzialna siła cały czas nad nim czuwała. Zdał sobie sprawę, że życie jest pełne nieoczekiwanych zwrotów akcji i że często to, co wydaje się katastrofą, jest w rzeczywistości trampoliną do czegoś większego. To była trudna lekcja, nauczona w surowy sposób, ale także niezwykle cenna. Podczas gdy płynął statkiem, teraz już w drodze do domu, poczuł głęboką wdzięczność, nie tylko za ratunek, ale i za naukę. Ponieważ nawet w trudnościach mógł dostrzec działanie Boga, który pracował na jego korzyść, prowadził go, chronił i przede wszystkim pokazywał, że wszystko ma swój cel, nawet jeśli nie rozumiemy go od razu.